The broadcast is now starting.
Dzień dobry, witam na porannym wideokomentarzu.
All attendees are in listen-only mode.
Dziś w kalendarzu mieliśmy dane z Chin na temat inflacji, troszeczkę niższa od oczekiwań. O 10:30 w Wielkiej Brytanii stopa bezrobocia i zasiłki dla bezrobotnych. Potem w strefy euro w sumie mało istotne dane na temat produkcji przemysłowej. Następnie bardzo ważne dane ze Stanów, sprzedaż detaliczna. Inflacja producencka jest mało istotna. Potem o 20 mamy beżową księgę, raport o stanie gospodarki i o 22:40 będziemy mieli tygodniową cenę zapasów ropy. Przechodzimy teraz do głównych indeksów i instrumentów. Na kontraktach na indeks S&P 500 doszło wczoraj do nieudanej próby wybicia z konsolidacji. Potem w ciągu dnia mieliśmy powrót do górnego ograniczenia. Z kolei górne ograniczenie nie udało się go sforsować. Potem rynek zaczął spadać. No i mamy wyjście w dół. Jesteśmy na bardzo ważnym wsparciu w rejonie około 1990. W krótkim terminie możliwe, tak, tutaj mam wiele wsparć, wiele lokalnych szczytów, jak również ten bardzo ważny, ten ostatni, gdyż na razie z tego szczytu mamy sytuację taką, że pojawiła nam się tak fala wzrostowa, cofnięcie, potem kolejna fala wzrostowa, cofnięcie. Ta kolejna fala spadkowa może być falą czwartą, byłaby jedynka, dwójka, trójka. Tak długo, dopóki szczyt fali pierwszej nie został przebity, tak długo jeszcze jest możliwy scenariusz, w którym jeszcze rynek pójdzie w górę. Natomiast tak, ten scenariusz zakładający wzrosty jest ważny dopiero wtedy, kiedy przebijemy poziom 2000 punktów, czyli dolne ograniczenie konsolidacji. Wtedy możemy otworzyć, mieć otwartą drogę do poziomu 2011 i potem, jeśli by to zostało przebite, mamy jeszcze nowy szczyt. Natomiast jeśli się okaże, że odbicie będzie niewielkie, nie uda się pokonać poziomu 2000, potem rynek zawróci i przebijemy poziom 1990, wtedy będziemy mieli sygnał do korekty całego tego ruchu wzrostowego z wrześniowego dołka. Na kontraktach na indeks Nasdaq sytuacja jest taka, że również jesteśmy na bardzo ważnym wsparciu. Jesteśmy w spadkach. Przynajmniej w krótkiej perspektywie powinniśmy mieć odbicie. Zobaczymy, jaka będzie jego skala. Na DAX-ie nie udała się wczoraj próba przebicia ważnego oporu na poziomie 10 060, 10 070. W krótkim terminie możliwe jest przetestowanie wczorajszego dołka. Myślę, że próba jego trwałego przełamania może się nie udać, w efekcie może dojść do odbicia. Natomiast obawiam się, że to odbicie może być korekcyjne i potem <clears throat> czekałby nas ruch w dół. Mielibyśmy realizację zysku po wcześniejszych wzrostach. No i rynek polski. Na polskim rynku w krótkim terminie najprawdopodobniej będzie No, jednak cofnięcie po wczorajszym spadku w Stanach, natomiast potem prawdopodobnie będzie jeszcze jakieś odbicie. Prawdopodobnie już tutaj na ten szczyt nie będziemy w stanie wrócić. Potem możliwy jest kolejny ruch w dół. Ważne wsparcie jest na poziomie 2105. Przechodzimy do euro-dolara. Tutaj w krótkim terminie możliwy jest atak na wczorajszy szczyt 1.1411. Jeżeli uda się go pokonać, wtedy mamy otwartą drogę na 1.1450. Przypomnę jeszcze, że dzisiaj mamy dane o 14:30 ze Stanów bardzo ważne. Gdyby dane były lepsze dla dolara, no to wtedy, gdybyśmy wcześniej doszli do poziomu 1.1450, będziemy mieli impuls do gry na spadki. Jeśli z kolei dane będą gorsze, a nie będziemy jeszcze na poziomie 1.1450, to wtedy moglibyśmy mieć ruch w górę. W każdym razie 1.1450 jest bardzo silnym oporem. Szansa na to, że tutaj dojdziemy, jest bardzo wysoka, natomiast potem szansa na to, że on zostanie pokonany, jest niewielka, więc myślę, że powinniśmy zobaczyć jakąś realizację zysku. Wsparcia mamy na 1.1350, 1.13. Jeśli byśmy się zatrzymali na poziomie 1.1350, ewentualnie 1.13, to w dalszej perspektywie mógłby być jeszcze kolejny ruch na 1.1450. Natomiast jest też prawdopodobny scenariusz, że możemy wrócić po prostu na 1.11. Przechodzimy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tu z kolei mamy sytuację taką. <clears throat> W krótkim terminie myślę, że będzie atak na wsparcie na poziomie 3,70. Nieudana próba przełamania tutaj tego wsparcia powinna skutkować tym, inaczej. Powinniśmy przebić to wsparcie. Po przebiciu otwiera się droga na 3,67, na 3,65. Teraz mamy sytuację na wykresie cen złota. Z tego dołka pojawiła się ładna pięciofalowa struktura, fala pierwsza, fala druga, trzecia, czwarta, piąta. Więc prawdopodobnie odbicie tutaj z tego piątkowego dna ma taki tutaj zasięg, że taką strukturę, że mamy falę pierwszą, ten dołek to byłaby fala druga, tutaj byśmy byli w fali trzeciej. I jeżeli dojdzie do przełamania wsparcia na poziomie 1168,5, mamy sygnał do gry na spadki, gdyż powinniśmy mieć cofnięcie na wykresie cen złota. To mogłaby być fala czwarta, potem fala piąta. Oczywiście fala czwarta pod pewnymi warunkami no nie może być zbyt nisko. Przechodzimy w takim razie teraz do sytuacji na wykresie cen ropy. Na wykresie cen ropy doszło do silnych spadków z piątkowego szczytu. Pojawiła się fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, tutaj fala czwarta, tutaj fala piąta. I z wczorajszego dołka rozpoczęło się odbicie. Mamy falę A, tutaj cofnięcie fala B. Przed nami jeszcze może być ruch w górę, fala C. Powrót na ten wczorajszy popołudniowy szczyt. Natomiast potem w dłuższej perspektywie czasu kurs ropy może ponownie ruszyć w dół.
To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam Państwa na szkolenie dzisiaj o 18:00, gdzie będziemy mówili o technikach Fibonacci na rynkach finansowych. Do usłyszenia.